No, bardzo ładny skok, ledwo Kuba wyhamował.
E, którą tutaj zrobiliśmy. E, zaraz nasz kamerzysta tutaj e, wam pokaże, jaką mamy strefę, e, strefę do wywiadów. E, no i mam tutaj swojego kolegę, e, Jeremiasza.
Także Kuba Kruś, Janek Walas, Piotrek Małopolski, Adrian Wiączyk.
Także tutaj mamy model e, i tak będziemy sobie przeprowadzać właśnie wywiady.
Taka jest kolejność, cztery modele na trasie.
To jest nasz e, wywiad testowy, więc e, przywitaj się, Jeremi, tam do wszystkich.
Model leży na dachu.
Jeszcze po, po, poczekajmy momencik, nam tutaj nasz kamerzysta Mateusz nam powie, e, czy to wszystko działa, czy, czy jest wszystko ok.
Dzięki.
E, I wiesz co, Mati? Niech oni wszyscy zejdą tam od ciebie, nie? Nie, nie, żeby tam nikogo nie było. Tak, bardzo dobrze. O, bardzo, bardzo, bardzo dobrze. To jest strefa dla Mateusza. Zejdźcie, Iwo, Iwo!
No powiem ci, Kuba, że się wjechałeś teraz. Model leży, serwis, hej!
Dokładnie. To wszystko poleciało na żywie, także na żywo, także widzicie. Tutaj są restrykcje, tam jest, tam jest strefa za grube miliony, gdzie sprzęt jest bardzo drogi, a ja mam tutaj przed sobą Jeremiasza Kramżę, piąteczka.
I druga minuta biegu za nami. Według bestów Kruś Kuba, Walas Jan, Wiończyk Adrian, Małopolski Piotr, Jarmusz Kacper.
Przywitaj się ze wszystkimi.
Przepraszam, Jarmusz nie jedzie, Wertowski nie
Cześć wszystkim.
Eee, powiedz mi, e, bardzo fajnie pokazujesz teraz tutaj tempo w stoku, naprawdę jesteś szybszy, aż mnie zmusiłeś do tego, żebym pewne zmiany zrobił w modelu, zobaczymy, jak pójdzie.
jedzie, Polczyk nie jedzie. Cztery modele na pole, teraz kolejność Kruś, Walas,
Jeździsz
Model na końcu prosty,
Wiończyk.
wcale nie na nowych kołach.
serwis.
Eee, coś dużo robiłeś w modelu, czy jak zwykle po prostu po serocku przyjechałeś, odświeżyłeś tylko model?
E, odświeżyłem amor amortyzatory, zmieniłem podłogę y, i zmieniłem, y, odświeżyłem amortyzatory, odświeżyłem dyfer, zmieniłem y, podłogę i przestawiłem silnik na środek.
No, bardzo ładnie już ta jazda zaczyna wyglądać. Już jest co się dzieje na torze.
A, czyli generalnie setup z, z Astro przestawiłeś na, sepa, na setup, na tak zwany carpet, czyli na
Właśnie że
Została
wykładzinę. Eee,
bardzo ładny czas pojedynczego
minuta dziesięć do końca.
I co, powiedz mi w ogóle, e, te treningi, które robiłeś u siebie, chyba dały efekt, ładnie jeździsz.
okrążenia, bardzo ładny trzech okrążeń w wykonaniu Kuby. Adrian Wiączyk, Janek Walas na trzeciej, Piotrek Małopolski na czwartym.
E, tak, bardzo dużo mi dały i po prostu no teraz jadę tak jak y, się nauczyłem.
Ostatnia, ostatnia minuta biegu. Do biegu szykuje się grupa siedemnasta, czyli cztery W D Buggy.
No i jedziesz równo, poprawnie.
No i mało leżę.
No przed nami kwalifikacje, więc jeszcze sporo, sporo pracy, prawda?
Tak, tak.
E, natomiast, natomiast no mam nadzieję, że, że się pościgamy, bo tempo mamy w zasadzie to samo. Jesteś dosłownie dziesiątą sekundę szybszy ode mnie, więc naprawdę jest ciasno i fajnie, że można się tutaj na, na tym poziomie pościgać.
Jeszcze pół minuty.
Gdzieś tam za nami jest Damian Rogodziński, a on odstaje na trzech okrążeniach około sekundy, a pomiędzy mną a tobą jest chyba dwie dziesiąte na trzech okrążeniach, więc to jest bardzo, bardzo blisko. Pozdrów wszystkich, pozdrów tatę, brata, mamę i lecimy dalej z następnym,
Brawa
Już Kuba
nie?
dla Kuby
skończył.
Tak, pozdrawiam mojego tatę i chciałem mu podziękować, bo mam z nim taki mały zakład, że
Krusia, zwycięża Kuba Kruś. Czekamy na pozostałych trzech zawodników.
Wiończyk skończył.
jak y, uda mi się na przykład wygrać, y, w sensie nie wygrać, tylko dobrze pojadę bez nerwów, y, to kupi mi jedną dowolną rzecz do danej kwoty.
Każdy model przekraczający pętlę kończy bieg.
Adrian Wiączyk skończył, Janek Walas skończył.
I jeszcze poprosiłem od niego dwa bilety na koncert Travisa Scotta, więc wszystko, wszystko się okaże, no.
Czekamy na Piotra. Piotr, dzięki.
Koniec
Mm.
Zobaczymy.
Treningi kwalifikacyjne za nami, zaczynamy, jeszcze tutaj trwa jeszcze jedna grupa, ale zaczynamy zaraz pierwszą rundę kwalifikacyjną, więc piąteczka, dzięki serdeczne.
Ostatnie modele na serwis. Jacyś wolontariusze na serwis też są proszeni.
Tak jest.
O, jeden macha, widzę, dzięki.
E, że chciałem przeprosić wszystkie osoby, że nie odpisuję, ponieważ e, w środę miał taki, w, śro- w czwartek miałem taki incydent, że nauczycielka zabrała mi telefon na lekcji, ponieważ jakiś pajac do mnie zadzwonił. Pozdrawiam, Kacper. E, I chciałem po prostu powiedzieć, że nie jestem aktywny teraz.
Reprezentatowie zawodników, którzy teraz startują, też by mogli stanąć na serwisie,
Próbowałem odzyskać na maślane oczka, ale nie, nie udało się.
Nie udało się.
dlatego że serwisantów zawodowych to mamy tylko czterech.
No dobrze, piona. Dzięki serdeczne. Teraz zapraszamy. Eee, Olku, gdzie Iwo jest? Gdzie jest Iwo? Teraz spróbujemy znaleźć Iwa Czarneckiego z jego nowym trakiem. Startuje w nowej klasie i pomyślałem, że w sumie fajnie by było, jakbyśmy zamienili z nim ze dwa słowa. No ale tymczasem czasem go tutaj, e, go tutaj nie ma z nami. E, Mateusz, żebyś mi jeszcze powiedział, czy w ogóle dobrze słychać na live streamingu, e, na live streamingu ten mikrofon. Jak przekazuję, to jest, to jest okej, tak?
Sobie Iwoża jakieś domki.
Dobrze. Chodź Iwo, weź traka, jak właśnie tutaj widzicie w naszej strefie, w naszej strefie chilloutu. Iwo,
Minuta do startu.
e, jak widzicie tutaj w naszej strefie, e, w naszej strefie chilloutu mamy o młodych ludzi. Jak masz na imię?
Bardzo prosimy o pomoc na
Kuba.
Jak?
serwisie.
Kuba.
Kuba, tu jest z nami Kuba.
Jeżeli na biegu będą piąteczka.
Mamy też Pawła Dominiaka, piąteczka. Paweł Dominiak, który pomalował, maluje właśnie obudowę, także jak macie ochotę, to zapraszamy tutaj. E, Paul Design, dobrze mówię? Paul Design, e, siadaj i powiedz nam parę słów o... E, robiłeś jakiś trening już tym modelem, czy on jest absolutnie jeszcze w ogóle toru nie dotknął?
Dotknął już dzisiaj toru, miałem co prawda dwa kółka, nie przejechałem, żeby sprawdzić, czy wszystko działa. Jest jak najbardziej wszystko super. Zaskoczyło mnie to, że tak naprawdę jest tu zaznaczony basic setup kompletny. A model prowadzi się super, jest naprawdę bardzo skrętny i przyczepny. Dokładnie to, czego od niego oczekiwałem. Tak naprawdę z, bez w ogóle specjalnych ustawień do toru bezpośrednio, tylko są to takie ustawienia ogólne, podstawowe.
Podstawowe, tak.
Prowadzi się super, kompletnie nowy design teraz zastosowaliśmy na budzie, więc yy, zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało. Troszkę będzie teraz inne budy, staramy się tak, żeby przyjść.
Dodałeś różowy kolor, tak?
Dodałem różowy kolor i postaramy się pójść we wszystkich budach, żeby wszystkie były identyczne, żeby się nie różniły. Więc zobaczymy, no jest...
A w tym roku, powiedz mi, w tym roku e, co, przechodzisz na X-Raya z, z Schumachera, jakby nowa, może powracasz do marki, może w ten sposób, bo przygodę miałeś z Schumacherem, a teraz powracasz, bo w stoku miałeś mistrza Polski e, właśnie X-Rayem. E, teraz masz już, najno, to jest najnowszy krat, to jest dziewiętnaście?
Tak, to jest najnowszy.
E, powiedz mi, jaka jest, e, nie wiem, czy tam ten nasz Mateusz może jakiegoś zooma zrobić tutaj na stolik, żeśmy pokazali mniej więcej, e, jakbyś zdjął budę, ci może tutaj pomógł z tymi spinkami. Tośmy może pokazali, e, zauważyłeś jakieś zmiany, czy coś jest nowego albo coś ciekawego, e, bo ja osobiście nie znam za bardzo tych konstrukcji.
Jakby to jest mój pierwszy model w tej klasie, więc nie znam, nie wiem, jak wyglądał poprzedni model.
Yy, ale jest tu parę takich rzeczy, których zauważyłem, yy, zastosowań, które mnie bardzo ciekawią na pewno. Jest to chociażby sleeper eliminator do klasy stock.
On jest od razu w zestawie?
Yy, nie, nie jest niestety od razu w zestawie, trzeba go dokupić. Za to w zestawie w kicie jest wrzucany od razu yy, sleeper trzytarczowy, co jest w sumie miłe, bo normalnie kiedyś nie było sleepera trzytarczowego. Yy, więc na pewno, a że oba modele dwa, X B dwa i X T dwa mają osiemdziesiąt procent kompatybilności, to w przypadku gdyby trzytarczowego sleepera nie było w X B dwa, to zawsze mam z tego modelu mogę włożyć.
Prowadzeniu Kramża
Tak jest. E, powiedz mi jeszcze, e, może wymieniłbyś, jaką elektronikę tutaj używasz, jakich firm?
E, no to mamy, zaczynamy od serwa, od samego przodu modelu. Jest to y, serwo Savoxa. Serwo już jest wysłużone, jeżdżę na nim praktycznie od zawsze, odkąd jeżdżę w offroadzie i w sumie to bardzo lubię je. E, mamy, tak, mamy aparaturę i odbiornik cyfrowy Sanwy M dwanaście, combo, jakby si-, ten regulator, y, Yokomo Racing Performera z na Blinku, pakiet Gensa pięć tysięcy i silnik Fleta Matchmore, y, V dwa.
To są dobre, bo to dobre serwa. M dwanaście. V dwa. Wiatraczek do chłodzenia chudego, to są te wysokoobrotowe, także o tym trzeba, o tym trzeba tutaj powiedzieć.
Wiatraczek chudego.
E, Sleeper Eliminator jest jeszcze, tak?
Chciałem jeszcze tylko podziękować Bartkowi, dzięki, dzięki któremu nie, nie mu pojechałbym dzisiaj, gdybym nie, nie miał silnika.
Tak.
Więc dziękuję, Bartek, bardzo za pożyczenie silnika.
Właśnie, tutaj Bartka Zabrzyckiego serdecznie pozdrawiamy. Mam nadzieję, że to będzie oglądał, bo to będzie, to akurat będzie z live streamingu wycięte, to będzie osobno puszczone, także Bartka pozdrawiamy. Dzięki serdecznie, że umożliwiłeś Iwowi, e, Iwowi start, sorry, tego silnikiem, więc mamy nadzieję, że odwdzięczy się to do, dobrym wynikiem u ciebie, nie?
Mam nadzieję. Zobaczymy. Pierwszy start w tej klasie. Jestem nastawiony optymistycznie, a zobaczymy, jak będzie.
No grupa, w której jedziesz, no nie pojechałeś treningów kontrolowanych, w związku z tym jesteś w tej, powiedzmy, wolniejszej grupie, no i będziesz musiał się przebijać, także będziesz miał, no powiedzmy, trochę trudniej niż chłopaki z tej szybszej. No ale co zrobisz? No zakładam, że wejdziesz i tak do finału A, no a tam przed tobą już po prostu będzie to, to, to co powinno być.
Liczę, liczę na to, że przez to, że nie będę miał bezpośredniej konkurencji ze strony kolegów z finału A, to nie będę miał presji, że jadę od nich wolniej, więc po prostu skupię się na tym, żeby jechać samemu jak najszybciej. Nie będę miał tego, że jadę od nich wolniej, bądź jadę od nich szybciej i będę mógł się skupić w stu procentach na tym, żeby wyczuć ten model i pokazać, co umiem jakby już na finałach jut-, w dniu jutrzejszym.
Tak jest. E, także słuchajcie, to był Iwo Czarnecki. Dziękujemy wam serdecznie. To był nasz, nasze testowe, e, testowe wywiady. Mateusz, mam nadzieję, że wyszły nam dobrze. Tak, pokazał nam okejkę, że wszystko, wszystko jest dobrze. Iwo, tutaj masz spinki. Trochę musimy ten stolik wyczyścić, bo jest taki jakiś nie ciekawy, no ale z zeszłego sezonu. Także słuchajcie, to jest nasza strefa. To jest nasza strefa tutaj, e, ten. Możesz jeszcze wykonać telefon do przyjaciela. <laughs> Słuchaj.
Zadzwonię do Bartka, żeby podziękować
Tak, zadzwonimy do Bartka Zabrzyckiego. Bartek, słuchaj, dzięki serdeczne za ten, e, za silnik dla, dla Iwa. E, także słuchaj, piona Iwo, dzięki.
Piąteczka. Eee, słuchajcie, ja tymczasem ja lecę do siebie, przygotować sobie dalej model. Teraz leci najszybsza grupa cztery W D. E, Kramża Bartłomiej, Zalewski, e, Zalewski Bartosz na drugim miejscu, Trela Paweł na trzecim. E, także słuchajcie, my wracamy do live streamingu, Mateusz się wami zajmie. Ja tymczasem na razie dziękuję, a przed nami angielski pitwalk oczywiście już za godzinkę. Cześć wam, hej!